Hej, hej, z tej strony Sid, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry SnowRunner. Moi drodzy, mieliśmy dokończyć sobie zadanie Rurowe Sny, natomiast no, próba, którą podjąłem, zakończyła się fiaskiem. Tak w skrócie, no, wyglądało to mniej więcej tak. Moi drodzy, przygotowany bandyta do wyjazdu, realizacja misji Rurowe Sny. Okazało się, że wszystko można zabrać z magazynu, nie musiałem jeździć w dwa różne punkty. Załadowałem cegły, załadowałem metalowe belki na przyczepę i jedziemy w takim razie. Może tak, najpierw byśmy sobie jakąś sensowną trasę wyznaczyli. No i w ostateczności dalsze próby zakończyły się porażką. Wywróciłem się bandytą, pogubiłem cegły, więc cegły razem z tą przyczepą, na której są metalowe belki, w tym błocie już zostały. No niestety nie udało się tamtędy przejechać. Jakimś cięższym sprzętem trzeba będzie to przy okazji sobie wyjąć. Tymczasem my w dniu dzisiejszym zwiedzimy sobie Tajmyr, Rosja, moi drodzy. Kierunek ta wieża obserwacyjna. Mam nadzieję, że to się uda. Totalnie cała mapa, nie wiadomo co tutaj jest. Także odpalamy naszego marszalka i jedziemy, moi drodzy, ku przygodzie. Zobaczymy, czy ten samochodzik się tutaj sprawdzi. Zobaczymy, co nas tutaj czeka w ogóle. Mapa nie jest może jakaś bardzo duża, ale podobno jest dość wymagająca. No, to już widzę, jest tragedia. Wszystko jest pozalewane. Dobra, nowy cel. Zatopiony zbiornik.
No wiedź tam, wiedź, to sobie zaraz to przyjmiemy. Jeden z naszych zbiorników z ropą wpadł do wody podczas transportu na stację paliw. Czy możesz go odzyskać, dostarczyć do celu? Myślę, że tak, jak najbardziej. Natomiast gdzie ten zbiornik? Aha, bo tutaj są te wszystkie zadania. Dobra, to później sobie... O kurde. A gdzie jest przyczepa? No przyczepa jest tutaj, no tak myślałem właśnie, bo ją kątem oka widziałem. Natomiast musimy ją dostarczyć praktycznie na drugi koniec mapy, więc... Next time. Póki co my jedziemy dalej. Zalane tereny, więc tutaj wszystko jak widać na dobrą sprawę pływa, nie? I właśnie z tego względu podobno ta mapa jest bardzo wymagająca. Tutaj jest dość trudny teren. Ja dobrze teraz jadę. Tak, bo ja tak sobie tylko wyznaczyłem te kilka punktów. No i tutaj tak ten cały czas ta mgła się nam utrzymuje. Też nie wiem, czy może to po prostu taki dzień. Czy tutaj zawsze tak jest? Nie wiem. Nie byliśmy tutaj jeszcze, nie zwiedzałem tego terenu. Nie wiem, co tutaj możemy znaleźć. Więc tym bardziej z ciekawości tutaj zajrzymy, słuchajcie. Na razie może nie będziemy się zapuszczać w jakieś gęstwiny tego lasu. Pojedziemy normalnie tymi drogami, które są ogólnodostępne. Tak, żeby na dzień dobry po prostu nie odwalić jakiejś kaszany tu. Tędy, tak? Dobrze. Oho, już to się robi grząsko. No, Marshall ma niby opony błotne, więc powinien sobie poradzić, chociaż z nim różnie też bywa, nie? No dobra, jak na razie jest ok. Trochę się ślizga na tym błocie, no. Co zrobić?
To jakiś ciekawy mostek. Dobra, udało się. I dobra, to chyba jest nasz ostatni punkt kontrolny. No tak. Dobra, w tę stronę. No i teraz już na czuja, nie? O, tu pomalutku. Dobra, jest. Po takim jakby zboczu jakimś jedziemy. By tutaj czasem boku nie zaliczyć. <laughs> Jedź mi tutaj, tutaj do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. O właśnie. Gdzie dalej teraz, gdzie dalej? To może w tę stronę. Cały czas mam taką schizę, że marszałek nam tu gdzieś tu podskoczy i będzie wywrotka. To jest strasznie nierówno. Dobra, jak to teraz... Dobra, chyba normalnie powinien dać sobie radę. Tak, jest ok, dobra. No i jeszcze teraz deszcz, także wesoło.
Dobra, szybka weryfikacja. No w sumie to niedaleko. Lada moment powinniśmy tam dotrzeć. No, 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 pomału, pomału, panie kolego. O kurde. Tutaj wesoło. Ale ja tej wieży obserwacyjnej tutaj... Tam jest. Dobra. Tędy chyba da się wjechać. Co jest, zawiesiłeś się? Nie rób sobie żartów. Dawaj, ciśnij, ciśnij. O, żeż, kurde, panie. Chyba tutaj było najlepiej wjechać. Szybki look. No tutaj nie widzę takiej żadnej sensownej opcji, żeby się tam dostać. Dobra, spróbujemy jakoś pomalutku się tutaj wykaraskać z tego kłopotu. Nie, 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 nie. No i mówiłem. Mówiłem. Pomału. <laughs> No nie. Dobra, no trzeba będzie tutaj wrócić, nie? Także spotkamy się za chwilę. No tutaj jedynie co to holowanko. No dobra, moi drodzy, jesteśmy nieopodal wieży, natomiast cały czas kombinuję, jak tu wjechać, nie? Bo tu nie będzie takie proste. Tutaj tędy to myślę, że nawet nie mamy co próbować. Tam jest dosyć stromo. Myślałem, że może jakoś by tutaj między tymi drzewami i w tę stronę uderzyć. No, to zobaczymy, czy coś z tego będzie.
Mam nadzieję, że tędy to się uda wjechać. Jest w miarę gładko, fajnie. Nie jest takie strome podejście. No, jakoś tutaj? Chyba tak. Tak, byłoby to, słuchajcie, byłoby. Nie odwalić głupiego tematu i wieża jest nasza. O kurde, za wysoko jednak wjechałem. Dobra, to musimy spróbować zjechać teraz, że tak powiem, pięterko niżej. O, żeż ty chłopie, ale to chyba nie tędy. Dobra, spróbujemy. Mam nadzieję, że nie, to staniesz na koła? Jest, mamy to. <laughs> Udało się, udało. Wieża obserwatora. Wieża obserwacyjna otwarta. Lokalizacja modyfikacji. Fajnie. Następne proszę. Nowy cel. Zatopione cegły. Dobrze. Zaraz sobie obejrzymy ten teren, ale... Dostawa baryłek. Dobra. Rocking and rolling. O, brzmi ciekawie. Nowy cel. Farmowy pływ. Emeryt. <laughs> Ciekawa misja. Dobra, to chyba wszystko. No i ładnie. Dobra, teraz możemy sobie... Może tak, najpierw silniczek. O, całkiem spory kawał terenu nam to odkryło. Zatopione cegły. Tutaj mamy stację paliw. Tutaj jest modyfikacja, tu jest jakieś te zadanie emeryt. Co dalej? Beczki, dostawa baryłek, ale to jest czasówka, ja tak z tymi czasówkami to średnio, nie? Mamy magazyn, tu mamy zadanie do tej modyfikacji. Też takie nie jest chyba proste zadanie. Ale wypadałoby się po to wybrać.
Tutaj teraz sobie zjechać pomalutku. Tu. Dobra, jakoś się wybierzemy po tą modyfikację. Przynajmniej spróbujemy tam się dostać. Teraz tak, zjechać sobie najlepiej. Którędy by to było? Kurde, ale tutaj jest tych skał. Dobra, pomalutku na dół, żeby wrócić sobie na jakąś trasę. No tutaj będziemy musieli odbić w lewo, żeby za bardzo nie nadkładać sobie drogi. No, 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 co ty już tu mi cudujesz? Dawaj. Dobra. I tutaj teraz w tył zwrot, nie? Żebyśmy sobie wyznaczyli jakąś tam mniej więcej ścieżkę. Jesteśmy tutaj, no dobra, czyli do tego miejsca. Tutaj. Tutaj w prawo. Znaczy, to będzie w lewo. No i gdzieś mniej więcej na tej wysokości myślę, że musielibyśmy zjeżdżać tutaj chyba też tym lasem. Jadą świry. Dawaj, zobaczymy, co z tego będzie.
Mamy 20 litrów paliwa, więc już połowa zbiornika wypalona. Mam nadzieję, że to starczy, nie? Dobra, tutaj w prawo. Że tak pomalutku, nie? Żeby wywrotki nie zaliczyć. Ej. Dobra, mamy to. No co ty mi tu? Ja cię pierdzielę, ale tu są bagna, słuchajcie. To jest bardzo, bardzo podmokły teren. No dawaj, jeszcze kawałeczek. 100, tam parę metrów. I później będzie nas czekał zjazd zbocza.
O kurde, ale się tutaj teraz wkopałem. Dobra, dobra, no, tylko ładnie, ładnie jedź, ładnie jedź, ładnie jedź tutaj w prawo. O właśnie, w ten sposób. Tak, mamy to. I teraz tak, tutaj jakoś pomalutku, nie? No dobra, jedziemy. O cię panie, przecież to jest... Nie no, to jest tragedia. Tędy na pewno nie. Tutaj musimy się dostać. Delikatne korekty. Tutaj przez lasek. O, no właśnie. Widzicie, bym zjechał w ogóle totalnie za nisko. No to całkiem spoko. Zdobądź modyfikację. Nie to, to, tak. Podwyższone, no niedostępne dla bieżącego pojazdu. My nie mamy tego samochodu. No kurde, no ale dobra. Ważne, że mamy zdobytą modyfikację. Jeżeli uda nam się odnaleźć ten pojazd, tudzież go ewentualnie kupić, no to będziemy już mieli podwyższone zawieszenie do niego. Dobra, moi drodzy, i tym oto widokiem żegnam się z wami, serdecznie dziękując za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Jeszcze raz serdecznie dzięki. Trzymajcie się. Hej, hej!